Co dla ciebie oznacza zamknięcie własnego biznesu?
Koniec pewnego etapu, porażkę, z której trzeba wyciągnąć wnioski i wdrożyć być może w życie i pójść dalej. I no na pewno nowy etap, bo w pewien sposób ten nowy etap musi nastąpić. I wszystkie fazy żałoby.
<laughs> Co bardziej kształtuje liderkę właśnie? Sukces czy porażka?
Jedno i drugie. Ja uważam, że z sukcesami należy się cieszyć. Mam wrażenie, że czasami tak jest, że my tych sukcesów nie doceniamy, idziemy po kolejnej, nie zatrzymujemy się nad tym. I też nie wyciągamy wniosków z sukcesu, nie zastanawiamy się, dlaczego się udało, więc zdecydowanie sukces, ale też zdecydowanie porażka, żeby ich docelowo było jak najmniej, co jest pewnie wykonalne, ale fajnie, gdyby ich było mniej i wyciąganie wniosków z porażek też na pewno nas kształtuje.
Największy mit o prowadzeniu własnej firmy.
Tyle, ile mitów związanych jest z własną działalnością gospodarczą, to tyle mitów jest związanych z etatem i można by je było <laughs> nawet pogodzić w pewnym kontekście, więc ja uważam, że każdy mit da się potwierdzić i każdy mit da się zanegować. To jest kwestia człowieka po drugiej stronie i tego, jak on działa.
TikTok czy Instagram? Co dziś bardziej robi robotę w social mediach?
Ani TikTok, ani Instagram i TikTok i Instagram, bo to jest kwestia tego, jaką mamy grupę docelową, w jakiej branży pracujemy. Nie ma tutaj odpowiedzi. Oczywiście TikTok w Polsce jest bardziej popularny, jeżeli chodzi na przykład o czas spędzany w tej aplikacji. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę użytkowników, no tutaj już powiedzmy, że to się nawet zrównuje, aczkolwiek nie mam tabelki teraz przed oczami, a jeszcze przedwczoraj na nią patrzyłam. Zresztą jak nagrywamy, to jak pewnie wiecie, jest to miesiąc wcześniej, <laughs> więc tu się mogło coś pozmieniać w statystykach. Natomiast jak mówię, to jest kwestia branży, to jest kwestia grupy docelowej, to jest kwestia celów, które mamy do osiągnięcia, więc tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Dla kogoś nawet Snapchat może być dobrym wyborem, bo jest jednym z czołowych mediów społecznościowych w Polsce, w szczególności jeżeli chodzi o zetki, więc...